Cześć, tutaj Tomek Kopyra, czyli Kopyr, z bloga blog.kopyra.com, gdzie zajmuję się piwem i piwowarstwem. Dzisiaj będę kontynuował temat szkła. W poprzednim filmiku mówiłem o różnicach między kuflem, szklanką, pokalem. Teraz chciałbym Wam pokazać troszkę takiego bardziej wyszukanego szkła, które może jedne spotykamy częściej, drugie rzadziej. Zaczniemy od kufla. To jest kufel o pojemności 1 litr. Nazywa się Ein Mass. Pochodzi z Bawarii, gdzie najczęściej można go spotkać na Oktoberfeście, ale nie tylko. Czasami też w gospodach bawarskich, monachijskich można Ein Mass zamówić. Ten kufel waży 1,5 kilo, niecałe. Piwo w nim to jest litr, czyli następny kilogram, czyli mamy w sumie 2,5 kilograma pełny kufel. I takich kufli kelnerki na Oktoberfeście noszą po 6 albo więcej w jednej ręce. Nieźle, nie? 6 kufli to 15 kilo. Pozostańmy przy ciężkim i grubym szkle. Szklanka. Szklanka do piwa Hoegaarden, belgijskiego Witbiera, która też jest bardzo ciężka. Ona waży kilogram, to jest półlitrowa szklanka. Są też szklanki połowę mniejsze, 250 ml. No to jest takie szkło, że naprawdę można z nim krzywdę zrobić. U nas się przyjęło, że jest to typowe szkło dla Witbiera, natomiast no, w Belgii poza Hoegaardenem to resztę się podaje raczej w kielichach albo w gobletach Witbierów. Drugie ciekawe szkło, bo to jesteśmy przy pszenicy, bardzo ciekawe szkło i to już jest naprawdę niszowa sprawa, to jest szkło do Berliner Weisse. Wygląda tak. Przyznacie, nietypowy kształt. Jest bardzo szerokie, niskie i podaje się w nim właśnie Berliner Weisse, czyli kwaśne, pszeniczne piwo z Berlina. Żeby nie było, że zawsze jest w takim dziwnym szkle, to mają też taki kielich. Następnie może pozostańmy przy piwach pszenicznych i Niemczech. Tutaj jest szklanka do Gose z browaru w Lipsku. I to jest szklanka odtworzona na podstawie rycin i jakichś tam obrazków, reklam starych gdzieś z XIX wieku, kiedy pojawiły się właśnie pierwsze szklanki do Gose. Ona jest bardzo charakterystyczna, bo jest prosta, ma taki cylindryczny kształt i ma tutaj takie taką stopkę jakby, do której też piwo jakby wpływa. Strasznie ciężko to domyć. Bardzo podobna jest szklanka do Roggenbiera, czyli do piwa żytniego. Też to jest ten taki cylindryczny kształt, prawie prosty. Jeżeli jesteśmy przy takim kształcie, to nie sposób wspomnieć o szklance do piwa Kölsch, czyli sztangę. Sztangę to znaczy sztanga, kij, czyli coś prostego. Bardzo podobna do niej jest szklanka do Alta, która z kolei nazywa się Becher. I teraz tak, Kolonia, Kölsch i Düsseldorf, Alt, to są dwa miasta niedaleko od siebie oddalone w Zagłębiu Ruhry, które od wieków się nienawidzą. Kolończycy uważają, że Alt to jest w ogóle tragedia jakaś i w ogóle tego się nie da pić, a z kolei Düsseldorfczycy uważają, że Kölsch to są jakieś popłuczyny po Alcie. Co ciekawe, oba piwa są tak zwanymi piwami hybrydowymi, czyli piwami górnej fermentacji, ale lagerowanymi, czyli następnie są leżakowane w niskich temperaturach, tak samo jak dolna fermentacja, jak lagery. Jednym z popularniejszych szkieł jest tulip. Tutaj akurat w najsłynniejszym wydaniu, czyli do piwa Duvel. To jest bardzo fajne szkło do degustacji. Ono, jeżeli byście nalali piwa potąd, to mieści prawie pół litra. Natomiast jeżeli nalejemy go tak jak Duvel występuje, czyli w butelce 0,33, no to piwa będziemy mieć dotąd, natomiast tyle miejsca jest przeznaczone na pianę. Ta piana musi być bardzo obfita, bardzo gęsta, bardzo zbita i on częściowo ją podtrzymuje, ponieważ tutaj te ścianki są wykręcone jakby na zewnątrz, one podtrzymują tą pianę przed opadaniem. Oczywiście bardzo dobrze się wącha, kiedy już ta piana trochę opadnie i wypijemy część piwa. Co jest jeszcze ciekawostką, nie wiem, czy to będzie widać. Tam widzicie, jeżeli widzicie taką literkę D i to jest tak zwany grawer piany. Jutro jeszcze, czy w następnym filmiku o grawerze piany jeszcze coś powiem. Z takich piw, znaczy szkieł belgijskich, bardzo fajny jest taki zestaw do piwa Hopus. I to jest taki właśnie kielich. Też fajnie wywinięty, tak podobnie do tulipa. I kieliszek taki jak do wódki, do szotów. O co tutaj chodzi? Piwo Hopus jest refermentowane w butelce, wobec czego zawiera osad drożdżowy. I producent, chcąc się wyróżnić, wymyślił sobie, że zrobi taki zestaw i Serwuje się to w takiej belgijskiej kafejce. Hopbus powinien być tak zaserwowany, że barman przelewa piwo klarowne do tego tutaj kielicha, czy też, no to już nie wiem, no pokal mógłby być, bo jest taki wysoki, do tego szkła. Natomiast mętną końcówkę z drożdżami przelewa tutaj. I teraz od klienta zależy, co z tym dalej zrobi. Może wypić tylko to klarowne piwo, a to zostawić. Może wypić sam ten shot z drożdży, później klarowne piwo, albo na odwrót. Albo może sobie wlać te drożdże do tego dużego kielicha i będzie miał piwo mętne, prawie tak jak Weizen. Z Belgii jednym z najsłynniejszych i pojawiających się we wszystkich, prawda, reklamach, książkach, ten jest piwo do, czy szkło do kwaka. Dlaczego jest takie wyjątkowe? Otóż ono jest podawane z podstawką, bo inaczej nie ma go jak postawić, bo się niestety przewraca, tak? Nie ma tutaj ten. To jest tak zwana, w Polsce przyjęła się taka nazwa na ten typ szkła, że to jest kulawka, bo się kula. Skąd to się wzięło? Wzięło się to stąd, że kiedyś w gospodzie, w której był serwowany kwak, był postój dyliżansów. No i jak przyjeżdżał dyliżans, no to ponieważ tam oprócz pasażerów była też poczta, były przesyłki, ten woźnica nie mógł zejść z kozła, bo musiał pilnować tego wszystkiego. Wobec czego właściciel wymyślił, że chciałby, <laughs> prawda, tym woźnicom i tak sprzedać to piwo, no oni nie mogli się ruszyć, wobec czego wymyślił taki rodzaj właśnie szkła, które wkładano w miejsce przy koźle, przy tym dyliżansie, w którym on trzymał bat. No i ten bat sobie wyciągał, dostawał tą szklankę i mógł sobie tam ją powiesić. W zasadzie to też chodziło o to, że musiał ją wypić od razu do dna, bo nie miał jak odstawić. Następnie bardzo ciekawe szkło, tym razem polskie. To jest kielich do Grodzisza. Do Grodzisza, do piwa grodziskiego. Bardzo fajne szkło, bardzo trudne do dostania, tylko na giełdach kolekcjonerów. Ten z czerwonym napisem jest jeszcze stosunkowo przystępny cenowo, ale wersje ze złotym napisem, to jeszcze zależy od rocznika, to potrafią kosztować po 100 i więcej złotych za sztukę. Tu jest jeszcze jedno takie szkło.
Nazywa się Thistle, czyli po angielsku oset. Dlatego, że wygląda jak główka ostu. Tutaj ma te sterczące fioletowe, ja nie wiem, jak to nazwać, płatki, czy tam pręciki, a tutaj ma tą całą główkę. To jest, przyjęło się we wszystkich książkach, że to jest piwo do szkockiego ale. Wydaje mi się, że to jest jakaś lekka pomyłka, bowiem rzeczywiście to piwo jest do piwa Scotch Ale z Belgii. Szkockie ale ze Szkocji pije się po prostu w szklankach pintowych, tak jak ale angielskie. Na koniec jeszcze dwa szkiełka, właściwie dwa kufelki malutkie z festiwalu Birofilia i to są szkiełka do... Szkiełka, źle to brzmi. Dwa małe kufelki do degustacji na imprezach, na których jest na przykład kilkadziesiąt, kilkaset piw do spróbowania. Żeby móc jakby spróbować ich jak najwięcej, a się nie znieczulić, no to jest oferowane takie szkło, które ma około 100-125 ml. Bardzo fajny pomysł. I co tutaj jest ważne, no nie ma ono jakiejś swojej nazwy. Czasami w angielskiej literaturze się pojawia tasting glass, czyli szkło do próbowania. Po czesku takie coś się nazywa wzorek. Można sobie zamówić na przykład kilka wzorków piwa, czyli próbek. I na koniec jeszcze jedno fajne szkło. To jest szkło zaprojektowane specjalnie dla Stowarzyszenia Piwnych Sommelierów z Austrii i chyba też w Niemczech ono działa. I teraz dlaczego ono jest takie wyjątkowe? Ono łączy w sobie cechy kilku różnych szkieł. Czyli tak, ma kształt tutaj tulipa, który uwydatnia pianę i kumuluje aromat. Ma przewężenie tutaj, które ma około 1 cm, wobec czego patrząc właśnie przez taką grubość piwa, taką szerokość szkła, możemy ocenić jego barwę w stosunku do wzornika barw na przykład w EBC czy gdzieś w skali Lovibonda. I co ma jeszcze ważne, ma stopkę, za którą trzymamy tak, żeby nie paćkać sobie tutaj palcami tej całej czaszy. To by było z tych piwnych ciekawostek, znaczy szklanych właściwie ciekawostek tyle. W następnym filmiku będę chciał Wam pokazać, jaki częsty błąd popełniamy przy używaniu szkła No, w domu, a już w knajpie to już jest w ogóle karygodne. I tym się zajmiemy w kolejnym filmiku. Dzięki za uwagę, zapraszam Was na blog blog.kopyra.com i do zobaczenia w następnym filmiku.